Był chłodny, mglisty wieczór, gdy Wiktor zdecydował się odwiedzić stary cmentarz na obrzeżach miasteczka. Był to teren, który przez lata obrósł w legendy. Mówiono, że dusze zmarłych nie zawsze opuszczają to miejsce, a sam cmentarz jest labiryntem, z którego nie zawsze da się wyjść. Wiktor, jak to miał w zwyczaju, nie wierzył w takie opowieści. Był pragmatykiem i racjonalistą, uważającym, że wszystko da się wytłumaczyć logicznie. Tego wieczoru mgła była gęsta jak mleko, a światło jego latarki ledwo przenikało przez mleczny płaszcz spowijający nagrobki. Wiktor przeskakiwał po płytach i omijał krzywe nagrobki, szukając starego mauzoleum, o którym czytał w księgach historycznych. Chciał zobaczyć, czy rzeczywiście widnieje na nim tajemniczy symbol, o którym wspominały lokalne legendy. Kiedy dotarł do centrum cmentarza, poczuł, jak atmosfera robi się ciężka. Wszędzie panowała cisza, przerywana tylko okazjonalnym skrzypieniem gałęzi pobliskich drzew. Wiktor nie zauważył jednak, że mgła zdążyła go otoczyć z każdej strony, a krajobraz stał się dziwnie jednolity. Przez chwilę miał wrażenie, że się zgubił, ale kiedy odwrócił się, aby wrócić do wyjścia, nagle spostrzegł, że droga, którą przyszedł, zniknęła. Zamiast niej zobaczył kolejne rzędy nagrobków, które nie przypominały niczego, co widział wcześniej. Wiktor poczuł pierwszy dreszcz niepokoju. Przypomniał sobie wszystkie opowieści o ludziach, którzy weszli na cmentarz i nigdy z niego nie wyszli. To tylko mgła, powiedział sam do siebie, próbując dodać sobie otuchy. Jednak jego głos zabrzmiał dziwnie płytko, jakby dźwięki tonęły w czymś niewidzialnym. Wiktor zaciskał dłonie na latarce, idąc przed siebie. Po drodze mijali go nagrobki z coraz bardziej zatartymi inskrypcjami, a niektóre z nich wydawały się mieć nazwiska, których nigdy nie słyszał. Były tam daty sięgające wieków wstecz, a na kilku płytach widniały wyryte znaki, które przypominały mu symbole alchemiczne. W pewnym momencie usłyszał trzask gałęzi. Odwrócił się gwałtownie, ale nikogo nie zobaczył. Jednakże uczucie, że ktoś go obserwuje, nie opuszczało go. Ruszył szybciej, próbując znaleźć drogę powrotną. Im dalej szedł, tym bardziej cmentarz zdawał się zmieniać. Miejsce, które wcześniej było mu znane, teraz wydawało się zupełnie obce. Nagrobki rosły, stawały się bardziej groteskowe, a drzewa wyglądały jak martwe postacie w groteskowych pozach. Wiktor zatrzymał się przy jednym z nagrobków, kiedy zauważył na nim swoje imię i nazwisko. Na tablicy wyryto datę śmierci, która przypadała na dzisiejszy dzień. Przez chwilę myślał, że to jakiś okrutny żart, ale wtedy ziemia zaczęła lekko drżeć, jakby coś pod nią się poruszało. Usłyszał głęboki, gardłowy szept, dochodzący jakby z wnętrza jego głowy. Nie powinieneś tu przychodzić, mówił głos, to miejsce nie jest dla żywych. Wiktor rzucił się do biegu, nie zważając na to, dokąd prowadzą jego kroki. W ciemności potykał się o korzenie i kamienie, a mgła zdawała się jeszcze bardziej gęsta.
Po chwili biegu dotarł do ogromnego mauzoleum, którego szukał na początku. Drzwi były uchylone, a z wnętrza bił chłód. Nie miał wyboru, musiał się tam schronić. W środku mauzoleum panowała dziwna aura. Na ścianach wisiały portrety ludzi, którzy patrzyli na niego, jakby byli żywi. Na samym środku stał kamienny sarkofag z inskrypcją, której nie był w stanie odczytać. Nagle drzwi za nim zatrzasnęły się z hukiem, a włączona latarka zgasła. Wiktor usłyszał kroki. Ciężkie, powolne, dochodzące z głębi mauzoleum. Przylgnął do ściany, próbując nie oddychać. W ciemności rozległ się głos, tym razem bardziej wyraźny. Już nie wyjdziesz. Wiktor zamknął oczy, jakby to mogło go ochronić. Kiedy je otworzył, mgła zniknęła, a on stał znów na wejściu do cmentarza. Nie było żadnego mauzoleum ani sarkofagu. Ale coś się zmieniło. Na jego ręku widniał wyryty tajemniczy symbol, ten sam, który widział na nagrobkach. Nigdy nie opowiedział nikomu o tym, co się stało tamtej nocy. Ale od tamtej pory co noc śni mu się mgła, głosy i kroki, które zbliżają się coraz bardziej.